Witam, witam. W dniu dzisiejszym, dzisiaj dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku, no moi drodzy, i takim właśnie nastał czas, że wrzesień okazał się bardzo, bardzo chłodnym, w miarę dosyć ciepłym, ale nie aż tak ciepłym miesiącem. No ale cóż, jutro już rozpoczyna się właśnie ta jesień. Jesień kalendarzowa, jesień astronomiczna. No i z tego wynika, że nie będzie już tak ciepło, jak to było miesiąc temu, czy jak to było w czerwcu. No ale w czerwcu to było bardzo, bardzo upalnie. Nie porównujmy września do czerwca. No, moi drodzy, jesień, jesień, jesień przejdzie, będzie zima, znowu święta, nowy rok i tak znowu od kolejnego nowego roku wszystko zacznie się od nowa. Jesień to wiadomo, liście spadają, liście żółkną, no i drzewa na zimę są bez liści. To każdy z nas wie, może to jest trochę tak powiedziane yy, z głupstwa, bo każdy o tym wie. No ale cóż, trzeba coś mówić, trzeba coś y, oczywiście powiedzieć, przypomnieć, może nie przypomnieć, ale trzeba o czymś mówić, bo taka jest ta nasza przyroda właśnie jak dzisiaj ją na przykład obserwujemy. Słoneczko, a zaraz potem pochmurno, wietrznie i taki jest właśnie nasz klimat. Ciekawe, jaka pogoda będzie niebawem, w przyszłym miesiącu, październiku. No ta pogoda to teraz, obecnie to płata figla, naprawdę. Raz jest ciepło, raz jest chłodno, ale nieraz może być jeszcze cieplej. Tego nikt z nas nie wie, co nas czeka w prognozie pogody. Różnie to bywa. Moi drodzy, jesień, jesień, nie mamy się co przejmować. Wiadomo, że jesień zawsze jest taka, jaka powinna być. No cóż, zobaczymy i czas pokaże, co dalej. Dzisiejszy taki blog właśnie typu jesienny. Wiadomo, trzeba się jakoś dosyć cieplej ubierać, może nie aż tak, żeby się zgrzać. O właśnie, moi drodzy, pamiętajmy, aby się nie przeziębić i żeby nas grypsko nie złapało, bo grypa To naprawdę niepotrzebnie mamy spędzać ten czas w łóżku i faszerować się lekami, ale żeby się odpornić, żeby nie mieć tej grypy, to oczywiście jakieś leki na odporność, czy rutinoscorbin, czy chron, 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 jak to się mówi, chron, chron, dobra, nieważne. Każdy wie, ten lek podobny do y, rutinoskorbinu, no i wszelkie leki na odporność, oczywiście y, y, herbata z miodem, z malinami i cytryną też dobrze robi na jesienne y, dni. Tak przecież babcie kiedyś nam proponowały. I do dzisiejszego dnia, jeżeli takie babcie są, to i to nadal proponują. Serdecznie Was pozdrawiam. Pamiętajcie, aby się odpornić i nie życzę Wam, absolutnie Wam nie życzę, aby Was grypa złapała, czy jakieśkolwiek przeziębienie, bo potem kaszel, gardło drapie tu, ślina w przełyku, flegma, za przeproszeniem. No nie życzę tego, nie życzę absolutnie nikomu. A więc odporniajcie się i miejmy nadzieję, żeby nas ta grypa nie złapała. No i ubierajcie się w miarę na pogodę. Serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia w kolejnych odcinkach mojego bloga. Cześć!